Serdecznie. Dzisiaj, dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was widzowie bardzo serdecznie. Dzisiaj są Mikołajki, widzicie. Widzowie, dzisiaj są Mikołajki. To widzowie, wam, bardzo wam życzę miłych świąt. No to co widzowie, może intro uda mi się wrócić. Kolejny raz. Może spróbuję. No to co, przechodzimy do filmu. Nie zapomnijcie o subiku, dzwoneczki i łapeczce w górę. Zasubskrybujcie tak, żebyście wasz przycisk subskrypcji zmienił się na szary. I, i, za, i żeby wam przychodziły powiadomienia z filmów, które będą nadlatywać. To przechodzimy do oglądania. Co to jest?
What?
What the? To były jakieś zwidy widzowie. Piszcie widzowie, czy na, na Danielowy games byście chcieli taką serię z Minecrafta. Mogę zrobić chętnie. No w ogóle nie będę wchodził do domu, tylko będę podróżował widzowie, bo tak ma.
No. No.
O nie. Co to miało być widzowie, no? Widzimy, ktoś jest na... Widzowie, widzimy, że ktoś jest na mapce. Dobra, idzie. Kto impostorem? Chyba on jest impostorem. Nubek półka. Co to jest? Nubek przyszedł. Co jest? Co to jest?
To jest widzowie. No. O nie! Co to miało być? Idą sobie tak. Następny. Gadają. Widzowie, jak widzicie, to jest ostatnia seria. Dlatego dzisiaj wrzucam yy, odcinek, bo za niedługo święta. Dzisiaj są Mikołajki. Tak powiedziałem, życzę wam, widzowie, bardzo miłych świąt. Lepszych. Może zobaczycie film, jak po prostu cały gamingowy jestem. Na laptopie prawie zobaczycie. Okradałem z Amongów, no. Parę diaksów, ale bogaci ja. Te Amongi. Ale ma dużo. O, samolot. O ja. <laughs> Co to miało być? Obudził się tak, znowu taka... Tak wygląda jak w poprzednim odcinku, podobnie. Co ma być? O, był lekki lag. Co to jest? Yy, co to za Among? O, Nubek, pokaż nam, co z, po, pokażesz Among, no? No bo zrobisz. Pokaż. No co on popełniasz czapkę z zabitego?
Later.
Nubek. Ty nie wiesz, w co on cię wpakował. Chyba. I teraz podniósł się chyba. Trzy. Ale fajna muza. No fajna muza była, ale mogę. O, elytrę ma. Gościu, nie stać elytry tylko. Idź no. T N T słyszałem. Oja. Co to ma być? Jak spadaje? <gasps> Oja. Na hita ich ma, prawda, widzowie? Po tamtym filmie zostawiliście dwie łapki, to bardzo fajnie. A ja, widzowie, chciałem być. Bo widzowie, wiem, że film formacji ma sześćset wyświetleń. Bardzo wam, widzowie, dziękuję z-, razem za wszystki film, za sześćset wyświetleń. To dlatego tak może codziennie będę nagrywał. Spróbuję. Tu idzie gościu. O. Tak się widzowie staram bez cięcia, ale...
Szybko, szybko, szybko. Haha, nubek. Haha, nubek. Hej. Co to miało być? Teraz nagrywam o dziewiętnastej, o dwudziestej prawie. No. A muzyczka. Film już trwa około jedenaście minut. No. Pukło ładnie. Ej, widzowie, przecież to, to co ostatnio było. Ej, widzowie! Czy to tak nie miało być? To to jest podobne. Siadaj sobie. Widzowie, pod tym filmem jak będzie to jakby około tysiąc wyświetleń postarajcie i tysiąc łapek w górę, albo dziesięć, albo tysiąc, a parę tam to. To zostawcie, proszę bardzo. No, widzę bardzo. Proszę, no to, to przechodzimy dalej do odcinka. Tu mamy takie coś, Among Us mi się daje. Pyk. Oni chcą go do lawy wpakować, widzowie, na stówę go wpakują do lawy. Uwaga. Co ma być? Do lawy. <laughs> Do lawy. Co to miało być? To ty, co robisz? Typo. Co ty? T N T wysadzasz? Typo sobie wysadza T N T.
Aha, bo on jest taki mechanizm. Nie powiem, żeby pociągnie za tą dźwignię. A mogę chodź. No chodź tu, typie, no. Chodź. Nic się nie stanie. <laughs> Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Pół.